I doczekaliśmy się. Mamy kolejny film, w którym Tom Cruise ginie, albo jakby to powiedział Siara Siarzewski, odłożył łyżkę chili. Mowa o filmie Na skraju jutra. Science fiction, do tego ostatnim czasem Tom Cruise nas już zdążył przyzwyczaić, ale po kolei. Jest on majorem bodajże, tak, jest majorem, majora, major Cage i e, atakują nas obcy. Nie dajemy rady, ale oczywiście, podobnie jak w Pacific Rim, wynaleźli e, zbroję, w sumie taką szkielet, można powiedzieć, człowieka, gdzie jest zbroje i tak dalej, jest, jesteśmy opancerzeni i udaje się pokonać powoli, powoli, powoli. No i mają wysłać go do boju i okazuje się, że on nie chce. On nie chce, nie bardzo, bo on w ogóle w cywilu to nic z wojskiem, nie ma wspólnego, nie chce, ja tak jest, nie, panie generale, no po co? No po co, po co, dezerter, bach. Na wschodni front powiedzieliby Niemcy, a teraz jest po prostu wysłany na pierwszą falę, jak dokładnie lądowanie jest jak w Normandii. I tutaj się oczywiście zaczyna cały film, ponieważ budzi się yy, pewnego dnia, okazuje się, że już jest na bodajże lotniskowcu, czy na jakimś takim innym yy, statku, w innej, w innej bazie. W bazie jest ona Heathrow i okazuje się, że będą go wysyłać i tak dalej, i tak dalej. I cokolwiek się nie zdarzyło, wracamy do tego samego momentu, kiedy to właśnie sierżant mówi: wstawaj, cioto, do boju. I jeżeli macie skojarzenia z Dniem Świsaka, jak najbardziej, też się film powtarza, aczkolwiek ja mam bardziej skojarzenie, po pierwsze, z grą komputerową, z tego, z tego, że oczywiście mamy głównego bohatera, ma te bronie i tak dalej, on się tego wszystkiego uczy. To tak jakbyście na przykład grali w, w Call of Duty, Medal of Honor, albo na przykład w Hitmana i e, wiadomo, że nie przejdziecie gry od razu, musicie się dowiedzieć co gdzie. Tak samo jest z nim. Dowiaduje się, że okej, tutaj, tutaj, tu będzie wróg, tu musisz strzelić, tu w ogóle i tak dalej. Ale jest coś głębszego. Jest, jest, jest pewien podtekst, jest rzecz, którą on może zrobić i tu wam nie powiem o, o co chodzi. Jak się domyślacie, jest on jedyną osobą, która zachowuje świadomość, zresztą tak samo jak postać grana przez Billa Murraya w rzeczonym już filmie. Ale jeżeli pamiętacie, kilka lat temu właściwie były dwa filmy. Jeden to z Kieślowskiego przypadek z Bogusławem Lindą, pokazane y, jedno zdarzenie, ale co by się stało, jakby wy, byśmy postąpili inaczej. I tak samo jest taki film był y, Biegnij Lola Biegnij. Toma Tykwera, zresztą y, ucznia Kieślowskiego, bardzo podobnie. I też właśnie tam się uczyła z, ze sceny na scenę, z, z akcji na akcję. I jakby dla mnie to jest podobnie, ale tak, film jest fajny. Nie ma dwóch zdań, naprawdę film jest fajny, jest on dobrze zrobiony. Tom Cruise widać, że dobrze się czuje. Jeżeli on jest gwiazdą, to tak, on rzeczywiście czuje się poza tym już przecież y, całą y, serię Mission Impossible udźwignął, bądź nie na swoim karku, różnie z tym bywa, bo teraz mu dołożyli Jeremy'ego Rennera, żeby troszeczkę po, po, pewnie podbić y, kasę, skoro Avengersi tak y, super dają radę, w, przynajmniej w, w kasach kinowych. I Tom Cruise jest w porządku. Film, tak, ogląda się go fajnie. Bardzo mi się podoba zakończenie. Nie bójcie się, nie dowiecie się jakie jest, o tym musicie się przekonać w kinie, ale jest zrobione w taki sposób, że Na dwoje babka wróżyła. Pójdzie tam, pójdzie tam, a może pójdzie tam. Okaże się. Zobaczycie, jak obejrzycie film. U mnie tutaj film siedem na dziesięć i naprawdę warto go obejrzeć. Mówię, pierwsza scena lądowania na tej y, plaży tak naprawdę to jest jak, jak y, z Szeregowca Ryan, Ryana. Dzieje się, dzieją się takie rzeczy, że u, zbroje, fajnie w ogóle to się wszystko dzieje, on się uczy. No i co tu dużo mówić. Tom Cruise, scjentolog, dał radę. A dzisiaj pytanie mam do Was takie troszkę w sumie z innej beczki, bo nie tak dawno właśnie czytałem fajny y, artykuł na ten temat, właśnie post, i mnie zaciekawiło, ponieważ w Dniu Świstaka jest taka scena, jeżeli kojarzycie film, to fajnie, jeżeli nie, to musicie sobie zobaczyć, kiedy y, postać grana przez Billa Murraya umiera i jest pokazane, co się daj, dzieje dalej. To nie jest zgodne z filmem, ponieważ jeżeli y, wszystko zaczyna się od nowa, powinno być w momencie jego śmierci, ciach, jedziemy od nowa. I tutaj też jest taka scena w tym filmie, właśnie na, na, na skraju jutra, kiedy Tom Cruise umiera, a tutaj sobie jeszcze leci tam powiedzmy dwadzieścia trzydzieści y, sekund może film. I chciałem, żebyśmy powiedzieli, czy myślicie, że to ma jakiś sens? Czy powinien film się skończyć w tym momencie, w tym miejscu, znaczy powinna scena się skończyć, czy to jest tak, że na przykład y, my umieramy, ale wszechświat jeszcze ciągle nadal, ciągle trwa, czy na przykład y, powiedzmy to y, w Dniu Świstaka spadł z, z tego, skoczył z budynku, ale tam nagle powiedzmy jeszcze tam przez kilka minut y, y, drygał, żył, dlatego pokazali. Co wy myślicie, jak to jest? No jeżeli nie obejrzycie tego filmu y, z Tomem Cruise'em, nie będziecie wiedzieli, o którą scenę chodzi, a nie chcę wam powiedzieć, że wam nic nie spalić, ale jakie jest wasze zdanie na ten temat? Hmm? Jestem ciekaw, piszę jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia, podzielenia się i tak dalej, i tak dalej. Zaraz tutaj powiem cztery pozostałe recenzje, obejrzyjcie sobie je. Również zapraszam na mojego bloga i Facebooka. Gdzieś tutaj jest. W obu przypadkach szukajcie Ja panu nie przerwam, czyli trochę kultury chamie, albo po prostu zejdźcie na dół, na link, tam są w opisie będą linki. Oba dwa, obydwa. Będą linki, wiadomo o co chodzi. A my widzimy się już niedługo. Cześć!